No jestem przekonany, że poznajecie babcia Janina, Jasia, prawda?
Janina Górnicka skradła serca wszystkich widzów ostatniej edycji MasterChefa. Zachwyciła jurorów niepowtarzalnym smakiem domowej kuchni, a zwłaszcza rewelacyjnych pierogów. Udowodniła, że w kuchni najważniejsze są uśmiech i miłość do gotowania.
Dzisiaj będziecie musieli gotować makarony, kluski, wszyscy uwielbiamy to.
Możecie przygotować tagliatelle, parpadelle, ravioli, a nawet gnocchi. Najważniejsze, żeby ciasto było przygotowane własnoręcznie.
Janina i koleżanki, które też ciężko pracują tam, będą pokazać, jak to robić jak najlepiej. Jesteście gotowi? Tak, yo!
Ja wam tu pokażę, jak się robi ravioli. Tutaj przesiewamy jedną szklaneczkę mąki, wbijamy żółtka, dolejemy oliwy, żeby ciasto było elastyczne.
Pamiętajcie.
Pamiętajcie, żebyście nie zapomnieli dodać oliwy.
Jakie to musi być konsystencja tego ciasta?
No widzisz, taka miękka, zobacz teraz.
Właśnie, to ważne dotykać.
A dzieci wiecie, dlaczego się zawija ciasto?
Żeby odpoczęło.
Tak, ono musi odpocząć przynajmniej 20 minut. Zobaczcie, tutaj już to ciasto odpoczęło. Nie?
O, ale fajne.
No.
Ja ogólnie bardzo oglądałam MasterChefa czwartą edycję i bardzo polubiłam panią Janinę i nawet jej kibicowałam trochę.
To jest taka fajna, przystępna babcia.
No i co dla Jasi, wielki brawo. Wielki.
Trzymam za was kciuki.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Buzi, buzi, buzi.
Potem podchodzimy do następnej pani.
I co mamy tutaj?
Tam pani robiła maszynowo makaron.
I proszę zobaczyć, jak to. To jest piękne. Proszę zobaczyć takie piękne tagliatelle. To jest piękny, to jest piękny. Dobra, teraz mam pytanie do dzieci. Czy już wiecie wszystko o makarony? Tak! Jedyna rzecz, której nie wolno robić, kiedy robimy makarony, powiem was, jest co? Dmuchasz na mące! Tego nie wolno!